Witajcie kochani, nazywam się Tomasz Dorożała, jestem pastorem Kościoła Chrześcijan Pełnej Ewangelii Potęga Nieba tutaj w Gdańsku.
Sebastian Recław.
Radek Kwiatkowski.
Oskar Krapkowski.
Joanna Kwiatkowska.
Mam na imię Maciej, jestem w Potędze Nieba od 2, może 3 miesięcy.
Przyszedłem do wspólnoty około 2 miesiące temu.
Jestem w Potędze Nieba od sierpnia zeszłego roku.
Do kościoła trafiłem niedawno, 2-3 miesiące temu i od tamtego czasu zaczęło się sporo w moim życiu zmieniać.
Jestem w kościele od niecałego roku.
Szukałem miejsca takiego, jakie jest w Biblii po prostu. No i właśnie je znalazłem. Właśnie w Potędze Nieba.
Brakowało mi wspólnoty. Byłem w jakichś tam wspólnotach wcześniej, ale nigdzie nie odnalazłem takiego spokoju i takiego ducha, który by mnie prowadził. W tej wspólnocie czuję, że rzeczywiście się rozwijam.
Rozwijam się zawodowo, jestem coraz zdrowszy. Dzięki naukom Tomka odchodzą ode mnie różne choroby. Jestem też szczęśliwszy. Byłem zupełnie pozamykany i wykluczałem je ze swojego życia. Chociażby budowanie firmy poprzez zatrudnianie ludzi.
Zaczęło się zmieniać to, jak patrzę na codzienne, proste sprawy. Prowadzę swój biznes i w momencie, kiedy nie było w moim życiu prawdziwego Boga, bo byłem katolikiem, nie mogłem poradzić sobie z podstawowymi problemami. Jak zaczęły się namnażać jakieś problemy finansowe, to zaczynałem popadać w smutek, w żal, w depresję, zamiast radzić sobie z tym w prosty sposób. Dzisiaj mamy już firmę, która osiąga pewne sukcesy, coraz więcej szczęścia, radości w życiu.
Jesteśmy wspólnotą ludzi, którzy pokochali Jezusa Chrystusa. Mamy jeden wspólny cel: szukać Go całym swoim sercem i szukać tej prawdy, która nas wyzwoliła. Jeszcze mocniej działać w Jego Królestwie z miłości, jeszcze mocniej być razem ze sobą. Jest napisane, że Kościół jest ręką Boga na ziemi, dlatego my jednoczymy się w Kościół, bo Kościołem są ludzie wypełnieni Duchem Świętym, którzy chcą razem iść przez ten świat.
Mnie ogarniały lęki, ja się bałam właściwie wszystkiego tak naprawdę. Nawet jak z córeczką szłam na plac zabaw, <laughs> to nawet jak była 2 metry ode mnie, to byłam sparaliżowana, czy zaraz sobie czegoś nie złamię. Tego już w ogóle nie ma. Ona sama chodzi na plac zabaw i ja się nie boję o nią po prostu.
Spełniam się filmowo. Mogę kręcić filmy i tym głosić Ewangelię.
Kilka lat temu dostałem objawienie od Boga, że mam budować Kościół. Pierwszą wspólnotę wybudowałem w Knurowie, w Gliwicach. Drugą wspólnotę buduję tutaj w Gdańsku z Bożego polecenia, które we mnie powstało.
Wyszłam też z depresji. Zupełnie inaczej widzę świat też. Nowe perspektywy mojego życia, nadzieje, cele. Zupełnie to wszystko teraz inaczej wygląda.
Jeśli chciałbyś doświadczyć potęgi nieba, to zapraszam Ciebie do nas. Zapraszam Ciebie z całego serca.
Zapraszamy do naszej wspólnoty.
Zapraszam Was serdecznie do wspólnoty Potęga Nieba, Kościół Chrześcijan Pełnej Ewangelii w Gdańsku.